Jestem zadowolona. E, Kolejny start e, i e, poprawiony czas z półfinałów, także jest coraz szybciej i, i myślę, mam nadzieję, że, że to jest dobry prognostyk przed pięćdziesiątką kraulem. Lubię setkę, na pewno na Pucharach Świata też zmierzyłam się z dwusetką kraulem. E, To dało mi dużą perspektywę, bo, bo setka była po dwusetce i, i to pokazało mi, że, że mogę ścigać się na tym dystansie i, i pływać dobre czasy. E, Wiadomo, że czasami jest to trudne, ponieważ e, moją główną konkurencją jest pięćdziesiątką kraulem i tam nie chciałabym być przemęczona, e, bo wiadomo, że to jest sprint i tam trzeba być rzeczywiście e, przygotowanym i jak najlepiej i, i e, ten odpoczynek jest bardzo ważny, ale em, czuję się tutaj na siłach, dlatego wybrałam setkę i dobrze poszło, jestem zadowolona i to daje mi dużo motywacji przed sobotnim wyścigiem.